No cześć, witam Was z rzeki Wielopolki, z pod mostu kolejowego w Ropczycach. Jak pamiętacie, na ostatnich filmach łowiłem tutaj, była wezbrana woda, mocny nurt. Dzisiaj widzę, że jest więcej kamieni odkrytych i to sporo. Podejrzewam, że tak z kilka, no może 30 cm opadła woda. Jest piękna pogoda, wróciłem z Bieszczadów. Mentalnie się czuję super, fizycznie wyrypany, dlatego połowy dopiero po południu w niedzielę. No i co? Zobaczymy, co tam się uda nagrać. Hejka! No i widzicie, mam już za sobą pierwszy rzut. Wyszła taka łupeczka jakaś mała, tak jakby, nie, może podkładeczka. Wiecie co, mam tu jakieś takie konkretne przywarcie pod sobą. I no, widzicie, magnes normalnie stoi. I ja nie mam jak tego wyjąć. Tak <laughs> wiadomo, że trzeba będzie się tutaj pobawić trochę, ale chciałem wam pokazać, że no kurczę, od razu tutaj tylko przybyłem, już coś jest, już coś jest konkretnego. Także jak uda mi się to jakoś tam zluzować, to coś to nagram wam coś. Na razie, hej. Patrzcie, udało mi się tą rzecz podważyć. Wziąłem dzisiaj rydelek i wiem, że to jest coś dużego. Nie wyciągałem sam tego przed nagrywaniem, bo nie chciałem, chciałem sam mieć niespodziankę razem z wami. I na razie jest ciężko, chyba będę musiał jeszcze powalczyć. Ale to coś wychodzi. Jest. Patrzcie, ja pierniczę. Przecież to jest płytka z dwoma stopkami. To są jaja. No i patrzcie, to jest praktycznie powyżej mostu kolejowego, bo tamtym razem łowiłem poniżej i pod mostem samym. No ale jak widać, <laughs> tutaj też są takie trafy. No nic, łowimy dalej, zaraz zobaczymy. Ale to będzie dzień, ale to będą połowy. Super, na razie, hej. Kawałeczek dalej mam drugie przywarcie, zaraz po wyciągnięciu tej płytki. Ale widzę, że mocno trzyma, ale nie bardzo jestem w stanie nawet rękami pomagając sobie to wyciągnąć. Więc podejrzewam, że znów rydelek pójdzie w ruch. No to zobaczymy za chwilę. No ja już czułem, co to jest. <laughs> I co? Byłem na łowieniu? <laughs> Super. To powiem wam, że naprawdę przy ostatnich połowach ta rzeka, to był taki nurt, Jak już wspominałem, szybka kolej. <laughs> Tutaj był taki nurt, że naprawdę ciężko mi było nawet się przemieszczać w tej wodzie i tych kamieni mało co było widać. A teraz to wszystko jest tak fajnie poodsłaniane. Rzeczka sobie spokojnie płynie. Pogoda jest fajna, także naprawdę no tylko łowić. Cieszę się, że tu jestem i wy ze mną. Hej! No i co, kawałeczek dalej. Kolejne przywarcie. Ja chyba będę wam musiał nagrywać już jak wyciągam, <laughs> bo takie, no naprawdę, no ale mówię wam, no gdzie bym nie wrzucił, to co chwilę mam jakieś konkretne przyłapanie, które później muszę sobie jakoś tam przy wyciąganiu pomagać rydlem. No ale nic, no do zobaczenia. Troszkę pokopałem, przed chwilą wyszła jakaś śruba z nakrętką. I tutaj jest chyba wkręt, bo wiecie co, ja go czułem już, jak go wyciągałem, że... Ale, o, widzicie. Tylko że ona była ustawiona w ten sposób do góry i on mi łapał do tej części, a ten element po prostu trzymał pod kamieniem. No ale jak się pogrzebie, to coś tam się wyciągnie. Spróbujemy w tym miejscu coś tam na żywca, bo wiadomo, że jak się ruszy dno, przestawi jakieś tam kamienie, to zawsze gdzieś coś tam wyjdzie, nie? Znowu coś tam przyciąga, ale tak delikatnie. Ale zobaczymy. Dziś znów mam niewiele czasu, bo też tak chcę wrócić do domu, spędzić jeszcze czas z rodzinką. O, tam mi coś przyłapuje. Tam mi coś przyłapuje. O, patrzcie, nit. Mamy nita. Także wiecie, tutaj to jest tak jakby na krawędzi mostu od strony, od której napływa rzeka, więc jakby nie spodziewałem się tutaj wiele rzeczy, bo no wiadomo, jak coś spadnie z mostu, to nurt zabiera poniżej mostu, a nie powyżej, tak? <laughs> Dlatego ostatnim razem łowiłem z tamtej strony, ale no jak widać tutaj też warto. No nic, nie będę tak wam majtał tym magnesem. Dopiero jak się coś ewentualnie złapie, to się włączymy, nie? Na razie, hejka. No włączę się wam na chwilę, bo <laughs> powiem wam, że no tu to wszystko przed chwilą wyławiałem, a przed chwileczką wyłowiłem kawałek klocka takiego hamulcowego. No i wiecie, rzucam tutaj właśnie w stronę tej kładki takiej pieszej. No i cały czas mi coś tu przyłapuje. No i dlatego pomyślałem, że się włączę. No patrzcie, śruba. No to są jaja. Ja ostatnio, tak jak pamiętacie, <laughs> że się zastanawiałem mocno, czy to jest jakieś tam dziewicze miejsce, czy nie. No ale myślę, że tak, no ale jakie to ma znaczenie, nie? <laughs> Dla mnie to jest taka fajna przyjemność, gdzie idę sobie i wiem, że no wrzucając ten magnes coś wyciągnę, a nie męczę się, nie wyciągam jakichś tam dwóch gwoździ, nie? No tutaj też jakiś tam fragmencik mostu.
Zobaczymy, rzucimy dalej jeszcze na żywca. Tylko że no, mówiłem ostatnio, że tutaj są te kamienie i <laughs> tak sobie myślę, czy to jest zaczep, czy to jest, znaczy przyczep, czy to jest kamień kolejny. Ale na razie jakoś tam udaje się coś tam wyciągnąć, nie? Tu mi coś przedtem przyłapywało pod nogami, ale wtedy jakąś śrubę ciągnąłem. O, jest tu, o tu, o tak. Coś mi przyciągnęło. Coś tu przyłapało. I to mocno. Powiem wam, że ja to spróbuję. Nie. Wiecie co, ja podejrzewam, że to musi być jakiś duży element, bo on fajnie przylega, ale nie jestem w stanie go wyciągnąć, więc znów będę się musiał posłużyć <laughs> szpadelkiem. No to jak wyciągnę, to się nagram. Hej. Patrzcie, ja już wyczaiłem, co to jest. Tak naprawdę wyczaiłem to od razu, bo wyczułem to rękami, no ale musiałem, wiecie, usunąć parę kamieni. I patrzcie tu! Płytka. Kolejna płytka. No ostatnio wpadły trzy takie, jedna większa. No teraz już widzicie, no jestem, nie wiem, <laughs> 10 minut i wpadła jedna taka i jedna większa. No ona była tutaj dotąd schowana w mule, więc ja po tych dziurach już wyczaiłem, że to jest ten, że to jest płytka. No będziemy tu rzucać. Hej. Patrzcie, dziś łowię praktycznie pod kładką tą taką pieszą. I już przed chwilą właśnie wyciągnąłem, tutaj mam takie zrzutowisko, jest wkręt, jest taki dziabąk, jakaś elka. No tam wiadomo to, co już wcześniej wyłowiłem. I co zarzucę magnes, to coś po prostu wyciągam, <laughs> więc pomyślałem, że czas coś nagrać, bo co chwilę coś tutaj przywiera. I to w tym miejscu właśnie, tutaj tak jakby poniżej tej kładki pieszej. I stąd właśnie wyciągnąłem tego dziabąga, stąd wyciągnąłem tego wkręta. Nie wiem, dlaczego to wszystko się znajduje powyżej <laughs> mostu kolejowego, a nie poniżej. No tak zazwyczaj to spływa, nie? Z rzeką. Ale teraz akurat na żywca nic się nie udaje. Ale wiecie co, tam przed chwilą, bo właśnie szedłem po rydelek i pomyślałem, że przeciągnę sobie magnes po dnie. No i tak mi wpadł ten wkręt i tak mi wpadł ten dziabąk. Ale tutaj coś kojarzę, że tu mi coś przywierało. Tak palcami ciężko mi było wyczaić, co to jest. Ale czekajcie, bo tutaj coś jest. Patrzcie. To jest chyba kawałek stopki.
Nie wiem. Zobaczymy. Na razie trzeba zrobić zrzutowisko na brzegu. Ja to wam powiem, że pociąg, że najbardziej to lubię właśnie takie poszukiwania przy nabrzeżu, gdzie no tak naprawdę nie wiem, czy wszyscy szukają, czy rzadko się szuka. Przeważnie się wchodzi do wody, chociaż nie, no bardzo dużo osób szuka na brzegu, ale ja lubię tak wziąć pointerek, gdzieś tam sobie poczaić pod kamieniami. Pointer jest w aucie, ale no patrzcie, nie mogę znaleźć teraz tego, co mi przywierało. Pointer jest w aucie, to auto stoi niedaleko tak naprawdę, to w każdej chwili mogę po niego pójść. Bo takie poszukiwania właśnie pointer plus magnes dają mi dużo radości. No naprawdę, no już gdzieś tam magnes nie znajdzie, to pointer wyczai. No nie mogę, o, ale uwaliłem. Nie mogę znaleźć tej rzeczy. Ona wiem, że tak tylko kancikiem wystawała spod kamieni. I dopiero... O, tu coś jest? No nic, zobaczymy jak coś. Na razie, hej. No i patrzcie, wyczaiłem kolejne miejsce. Tutaj wcześniej wyciągnąłem tą płytkę. Jedną i drugą. Przed chwilą tutaj wypadła stopka. No wyszedł jakiś gruby kawałek mostu i znów mi coś przywiera. Znów jest coś ciężkiego. No patrzcie, no. Kolejna <laughs> stopka kompletna. Później się będę bawił w obijanie, ale to miejsce jest naprawdę super. No naprawdę. Ja myślę, że ostatnio przeszkadzał mi ten taki nurt wody wysoki, znaczy mocny nurt i wysoki poziom wody, bo po prostu no nie wszędzie mogłem wejść, też musiałem uważać, gdzie staję. Nie znałem tej rzeki, nie wiedziałem, gdzie jaką ma głębokość, bo po prostu te kamienie wszystkie były przykryte. To mi dalej coś łapie. Albo po prostu przeciągam, ale no tak jakby coś, ale no Barbarian to by tu przywarł. <laughs> Nie byłoby szans, żeby puścił, a ten to tak się czasem, powiem wam, F300 Gold czasem się ślizgnie <laughs> po złomie i idzie sobie dalej, nie? A człowiek nieświadomy myśli, że tam, o kurde, ale walnąłem, że tam nic nie ma. Ale wiecie co? Nie wiem, przywarło tam coś. Przywiera czy?
Nie, jakieś takie drobinki. Dobra, włączę się, jak coś będzie. Wiecie co, porzucałem troszkę tam pod tą kładką pieszą. I wyszedł fajny żeleźniaczek. Ja go wam później pokażę na takim podsumowaniu. Fajny, z takim delikatnym uchwytem. Tam na brzegu już mam te wszystkie płytki, ciężkie rzeczy, śruby, wkręty. A tu znowu zbieram i znowu wpadają jakieś, tak, to jest obcięta szyna. Wpadają różne rzeczy i widzicie, tu mi przywarł magnes, aż stoi normalnie. Przed chwilą go podwadziłem rydelkiem i no, rzucam w tych samych miejscach, w których rzucałem ostatnio, czyli bezpośrednio pod mostem kolejowym. Ale wiecie, no, taki był duży nurt, ta rzeka sobie tam dno przerabiała, mieliła. No i patrzcie, taka śruba z gwintem. No także jak był duży, wysoki poziom i duży nurt, ja tak troszkę z obawą wchodziłem do tej rzeki, bo nie wiadomo, że no nie znałem tej rzeki, nie wiedziałem, jaka jest głębokość. Ale teraz jak patrzcie, no przecież nie wiem, kto oglądał moje filmy, znaczy mój ostatni filmik, to widział, ile tu było wody, jaki był nurt. Nawet sam kolor wody. A no te kamienie były wszystkie przykryte, także teraz to wszystko jest na wierzchu. No i dużo lepiej mi się łowi, rzucam sobie między kamienie i tam między tymi kamieniami coś mi tam wychodzi. Jak magnes się przyłapie, pomagam sobie rydelkiem. No także schodzę poniżej tego mostu kolejowego, tam powinno być coś więcej. Hej, patrzcie tu. Znalazłem jakiś przedmiot. To się rusza. Jest takie... Kurde, tak mi to wygląda, jakby jakiś element tego wagonu. Co to może być? Męczę się z tym już chwilę, już troszkę to wyciągnąłem. Grube konkretnie, magnes mi do tego pięknie przyłapał. Zaraz zobaczymy. Wiecie co, jak troszkę to wyciągnę, to nagram wam resztę. Hejka. Patrzcie tu. Ja nie wiem, co to jest. Czy wy to widzicie? Normalnie szok. Sorry, ale teraz możecie chwilę nic nie widzieć, ale muszę to troszkę wyjąć. Wtedy wam pokażę dokładnie, co to jest. Ale to są jaja. To są jaja. Patrzcie tu, jaki dziabąk. To jest normalnie szok. No o kurde, jakaś bela. Wiecie co, nie wiem, co to jest. Ale to swoje waży. <laughs> Ja nie mogę. Omęczyłem się z tym chwilę. Czekajcie, ja to oprę o brzeg. I Sami zobaczycie. Ej, ale to jest, wiem. To nie jest jakiś element od w naczepach, nie? Samochodowych, a może to jest z kolejowej. Z wagonu kolejowego, takiego transportowego. Kawał dziabonga, powiem wam. No konkret. Tego to się nie spodziewałem. O kurde. Ale połów. Hejka. Kończę już te dzisiejsze połowy. Jestem tutaj już poniżej mostu kolejowego. Ostatnio tutaj nie łowiłem, ale wiecie co, im dalej od tego mostu, tym bardziej jakby zaczęły wychodzić takie no AGD, nie? Fajna rzecz tutaj wyszła obok, poza tym aluminium, <laughs> bo wyszła taka ramka drzwi. Nie wiem, czy to jest komplet, czy nie, ale bardzo, to jest tak jakby od kominka, tak jakby front od kominka albo, no nie wiem, taka w każdym razie ramka. No i to jest chyba z tym razem. Ale to jest cięższe, to jest taka blaszka. Mówiłem, tutaj puchę znalazłem, tam gdzieś jeszcze jakiś uchwyt od garnka, więc <laughs> pomyślałem, że na spokojnie sobie tam wrócę, gdzie leży wiaderko i pewnie wyjdę na górę, zrobię wam podsumowanie i będziemy się żegnać. Hejka. Wiecie co, rzuciłem tu magnes na brzeg. <laughs> Tak, dla sprawdzenia. Właśnie to, co wam mówiłem wcześniej, że tak lubię ten brzeg sobie kontrolować, bo zazwyczaj właśnie na tym brzegu są jakieś elementy, które tak naprawdę no <laughs> człowiek by się ich nie spodziewał, nie? O, patrzcie, przecież ja tu na rękę wyciągnąłem <laughs> wkręta obok. Ja nie wiem, co jest tam, ale ja może jeszcze pogrzebię tak, żeby... Czekajcie, tu coś łapię, ale ja wam to pokazuję. <laughs> Nie no, coś bardzo przylega. Co to może być, no? Ciężko mi jest to wyciągnąć tak na oku waszym. Ale co to może być? Nie. A już czuję coś tu. To chyba coś dużego. Tu jest jakieś kolucho. Wiecie co, no bez... Boję się, bo kurczę, a to jest jakaś ceramika, patrzcie. Co to za ceramika? Ja kojarzę to oznaczenie. Nie wiem, czy wy to widzicie. Zobaczymy, co to będzie. Na razie to odłożę. Ale teraz trzeba podwadzić ten element, bo kurde, okulary straciłem. Ale ciamajda. Dobra.
Jak na żywca, to na żywca, nie? Ua. Co to jest? No i co to jest? Wiecie co, to prawdopodobnie jest jakiś AGD, bo... Albo... Nie. Patrzcie. To jest kawał chyba starego mostu. Ale taki powyginany. No dlatego mi było ciężko go wyciągnąć, bo to wszystko było w mule. Ale kurczę, dzisiaj jest dzień. Naprawdę powiem wam, że jestem w szoku. Troszkę tam jeden pan mi chwilę przeszkodził, bo dopytywał się, co ja robię. Też mu nie za bardzo chciałem opowiadać wszystko. Mówił, że złomu kolejowego się nie odda na złom, że i takie tam sprawy, ale staram się coraz mniej rozmawiać tak jakby z ludźmi z zewnątrz, bo nie wiem, co kto ma na myśli. Dobra, za chwilę będziemy się widzieć na podsumowaniu. Hejka. No hej, czas na podsumowanie. Patrzcie tego dziabonga. On mi zrobił dzień. Jak widzicie, to jest takie mocowanie ładunku. No pewnie do naczepy albo do wagonu kolejowego. Parę wkrętów kolejowych. Tam widzicie taka ramka od drzwiczek. Tutaj jest sporo rzeczy. Nie wszystko wyjmowałem. Te stopki, jedna kompletna, płytka raczej ze stopkami kompletnymi. Tutaj płytka. To jest nagroda dla mojego psa. Taka kość. <laughs> Nie wiem, co to jest. Powiem wam, że no nie udało mi się nagrać w ogóle wydobycia tego, bo ja to znalazłem na oko, nie? Ale to no, powiedzcie, że to nie jest jakaś nagroda dla psa. Pół kości. <laughs> No, tu są jakieś elementy mostu. Tu wam mówiłem o tym żeleźniaczku właśnie, taki ma delikatny uchwyt. Pewnie jakbym tam poszukał, to znalazłbym resztę, bo to chyba jest też część od niego. Tu takie dziobągi różne, jak widzicie, śruby, wkręty, stopki kompletne, niekompletne. No i co? Półtora godziny minęło, ja się zwijam. Żegnam się z wami z Wielopolki. Dziś był piękny, normalnie piękny poziom, fajny, fajny do łowienia. No i co, jeszcze będę tu próbował kiedyś, może za tydzień z pointerem. I do zobaczenia, hej!